Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z naszego Survivalu. Już to jest chyba czwarty odcinek z serii Survival z drugiego sezonu. Dzisiaj są za nami dwa live'y. Dwa live'y. Live wczorajszy, czyli live czwartkowy i live środowy. Po tych dwóch live'ach zrobiliśmy ogrom rzeczy, ale zaraz wam o tym opowiem, tylko najpierw zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i skomentowania tego odcinka, ponieważ dla mnie to jest bardzo, bardzo dużo jakby zachęta do robienia kolejnych odcinków, a dla was to tak właściwie nic. Też cały czas widzę, że subskrypcji przybywa, jest mi niezmiernie miło z tego powodu. Też widzę, że dużo wyświetleń jest pod odcinkami i że mnie oglądacie i po prostu naprawdę bardzo się z tego powodu cieszę i kontynuujmy tą dobrą pasę, kontynuujmy tą dobrą pasę. Za chwilę was oprowadzę, co tu się wszystko wydarzyło. Jak widzicie, mam diamentowy ekwipunek, ogólnie diamentowa zbrojka. Tutaj klata jest enchantowana, mam miecz diamentowy, kilof, siekierkę, łopatę. To już teoretycznie miałem powiedzmy w poprzednim odcinku, z tego chyba co kojarzę, ale zaraz przejdziemy do ogólnie sedna tego wszystkiego. Jak na razie zachęcam was do oglądania i rozsiądźcie się wygodnie, zapaście sobie herbatkę i co? Zaczynamy. Dobra. Dobra. Dobrze, jesteśmy już tutaj na naszym świecie i tak. Co się zmieniło ogólnie? Na poprzednim, w ogóle zacznijmy od tego, że zaczniemy sobie tutaj najpierw coś z tym działać i ja wam będę opowiadał. Najpierw wam przedstawię, co się zmieniło. Mamy tutaj krówki, farmę krówek trochę powiększoną, ładniejszą, trochę powiększoną. Jest tych krówek tutaj dużo bardzo. Są one trochę lagujące. Mam tutaj miecz jeden ze Sweeping Edge 3 i zwykły jeden miecz. Teraz szukamy tylko Sharpness 4. Potem nałożymy tu mending, połączymy te dwa mieczyki, połączymy to z lootingiem jeszcze i będziemy mieli fajny miecz do zabijania tych krówek. Tutaj nasza farma trzciny, to się nic nie zmieniło tutaj, chyba się nic, a nie, zmieniło się, bo to chyba robiłem właśnie na streamie, powiększałem tak tą farmę. Tutaj mam jeszcze wiadomo niedokończone trochę, tutaj te krówki były, w tym miejscu tutaj akurat tylko zniszczyłem te krówki, tylko przesunąłem je w tą stronę i tutaj będę dokończał to, może to dzisiaj dokończymy na odcineczku. Oj, oj, wpadłem do krówek, dobra. Tutaj mamy dużą farmę pszenicy. Jeszcze będę na tej farmie sadził jeszcze marcheweczki. Tutaj mamy taką faremkę właśnie, fajną, dużą. Z tego mam około 4, 4,5 staka, coś takiego, z tego co to pamiętam, jeśli dobrze pamiętam w ogóle, to mamy z tego 4,5 staka pszenicy, to jest ogólnie sporo. Tutaj mieliśmy dirta dużo i ogólnie dużo mieliśmy różnych takich właśnie piaszczystych, że tak powiem, rzeczy, ale wszystko to zostało wyłożone tutaj. Tutaj zostało wyłożone, ten teren tutaj co był, jest wypełniony dosłownie też od środka, jak widzicie, jest tutaj wszystko wypełnione.
I jest cudownie. Tutaj troszeczkę domków poniszczyłem, tu był domek jeden, tutaj był domek drugi. Tutaj te domki będą niszczone na jutrzejszym streamie, bo z tego co się dowiedziałem, znaczy z tego co się dowiedziałem, z tego co sobie powiedzmy tam wytargowałem, jutro nigdzie nie jadę, zostaję w Radomiu jak na razie jeszcze, znaczy na ten weekend na pewno miałem, na ten weekend miałem jechać na wioskę do siebie, ale w końcu zostaję i na weekend normalnie zostaję, nie jadę nigdzie, więc stream normalnie będzie w piątek. Sobota to jest znak zapytania, sobota to jest znak zapytania, no ale zobaczymy, no może się uda zrobić sobotę, ponieważ jak już mówiłem na streamach niewielokrotnie, Hiszpanka przyjeżdża i nie wiadomo jak to będzie ze streamowaniem. Tutaj też nam się troszeczkę villagerowie pozmieniali, troszeczkę nam się pozmieniali villagerowie. Mamy tak, villagera z lootingiem trójką, mamy villagera z silk touchem, tutaj mamy villagera z mendingiem, mamy villagera takiego niechcąco zrobili jakby taki pusty villager, mamy villagera z wydajnością czwórką, chciałem wydajnością piątką, ale się niestety nie dało tego zrobić, bo szukałem naprawdę długo. Mamy tutaj dwóch patykarzy i jednego kartografa, który jest troszeczkę, że tak powiem, gówniany. No nic tutaj ciekawego nie ma w sumie za bardzo. No i tak, narzędzia. Narzędzia. Kilof, wydajność piątka, niezniszczalność 3, fortunka 3 i mending. Miecz to pokazywałem, jeden jest pusty, jeden ma sweeping edge trójeczkę. Siekierka, wydajność 5, niezniszczalność 3 i mending. I sikierka, <laughs> nie, sorki, łopatka. Łopatka. Wydajność 4, niezniszczalność 3, mending i silk touch. Klata, protection 4 i reszta pusta. Reszta pusta. To tyle diamentów mamy, bo się byliśmy w kopalni. I tak. Zacznę teraz sobie tutaj działać i przy okazji będę wam opowiadał, co się mniej więcej wydarzyło na streamie środowym. Ponieważ stream środowy był niestety nie należał do jednych z tych takich szczęśliwszych streamów, no bo ponieważ wyłożyłem się, byłem w kopalni się, no wyłożyłem się po prostu za zero. Szkielet do mnie podjechał do mnie szkielet, zabił mnie, potem jeszcze mnie wysadził, znaczy zanim mnie zabił szkielet, to najpierw mnie wysadził creeper. Obiły mnie trochę szkielety i creeper dokończył swoje dzieło, z tego co, jeśli dobrze pamiętam ogólnie. A z moją pamięcią jest, o kurczę, ogólnie nie najlepiej. Więc przyjmijmy taką wersję. I gdy próbowałem te itemy odzyskać, bo byłoby ich po prostu najzwyczajniej w świecie szkoda, bo fajne te itemki już były, to zabił mnie szkielet. Jak już odzyskałem połowę itemów, szukałem kilofa i klaty diamentowych, bo na tym mi najbardziej zależy, bo odzyskałem łopatę diamentową, odzyskałem siekierę diamentową, też enchantowaną, jak enchantowaliśmy chyba, nie wiem czy enchantowaliśmy to na odcinku, czy na streamie, chyba na odcinku bodajże. No to straciłem, bo spadłem jakby do wody i chciałem uciec, to dokończył mnie szkielet. Wszystkie itemy sunęły się do wody, jakby wiecie, strumieniem wody w dół, prosto do lawy. Więc już powiedziałem sobie, dobra, kij ten kilof, Dokończę streama po prostu na dzisiaj i jutro ze świeżą głową po praktykach, po szkole dokończę jakby, odrobię sobie te wszystkie itemki i będzie gitek. Więc ten kilof, co tu widzicie, on jest w ogóle nienazwany, no bo nie wiem, czy w ogóle nazywałem go na streamie, czy nie, już nie pamiętam, totalnie już nie pamiętam, jak to wszystko wyglądało. Aczkolwiek, bo naprawdę ostatnio odcinek robiłem tak, odcinek w poniedziałek, znaczy tak właściwie nagrywałem go w niedzielę na poniedziałek, potem we wtorek na środę, potem w środę w środę jeszcze robiłem streama, potem dzisiaj robiłem streama, już tyle rzeczy się naprawdę, jak że tak powiem, co tu robi ten, coś tam pod spodem może być jakaś chyba kopalnia. Tak mi się, może tak być chyba. No bo skąd by się wzięła ta nitka? A, nic tu nie ma, no nie wiem, dziwne. W każdym razie, w każdym bądź razie, właśnie mówię, dobra, no zrobię to, ale ze spokojną głową, nie? Wszystko się tak nałożyło po prostu na siebie, że tak już mówię, kurczę, już tak naprawdę trochę pomieszały mi się wydarzenia, że tak powiem. Trochę mi się pomieszały wydarzenia, ale na spokojnie wszystko już jest ogarnięte, już itemy są nadrobione, już nie ma się o co martwić i naprawdę już jest wszystko ok. Naprawdę już jest wszystko ok. Dzisiaj odcinek będzie taki bardziej pogadankowy, właśnie tak powiedzieć, co tu będzie planujemy zrobić w tej wiosce, co tu ogólnie mam plan, bo widzicie, na przykład ta góra jest tak oklepanie zrobiona, tak oklepanie troszeczkę bym powiedział, bo jedyne co tu zadbałem, o co zadbałem w tej górze, to jest taki jakby, powiedzmy, powiem taki shape, taki jakby zarys tej góry, tak to będzie mniej więcej taki, ta góra tutaj wyglądał, to wiadomo, tu jeszcze będę równał, bo to jest taka prosta, płaska, brzydka linia, ale tutaj są krówki na razie. Te krówki potem przeniosę w jakieś miejsce stałe, na przykład w to miejsce. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. W tym momencie zajmiemy się niszczeniem tych domków, ogólnie ogarnianiem tej wody tutaj, co tu się rozlewa, bo na przykład ten domek jest na poziomie tej wody i mi się to nie podoba. I to ogólnie dzisiaj będziemy ogarniać wszystko, więc myślę, że taki odcinek nie jest zbyt co ciekawy, ale na pewno, na pewno potrzebny, jeśli chodzi o rozbudowę naszej wioski. Bo w tej wiosce planuję zrobić taką bazę tymczasową. Do połowy marca mniej więcej mam plan tą wioskę tutaj rozwijać. Obym się wyrobił z tym wszystkim, co chcę, bo mam plan tu wszystko tak ładnie ogrodzić, taki mini, powiedzmy, taki mały, taki, że tak powiem, nie wiem, za siedmiogórogród, taki mały zameczek na przykład tutaj walnąć, takie tu mniej więcej rzeczy porobić, takie, żeby to był zamek jakiś, żeby tutaj był jakiś fajny murek, żeby tu villagerowie sobie biegali śmiało, żeby tu zwierzątka sobie biegały, jakieś króliczki skakały, kotki biegały, wszystko po kolei, takie ciekawe jakieś zwierzątka, stworzonka, ogólnie tu wszystko było tak pięknie, tak sielankowo, tak ładnie i taki mam mniej więcej plan na tą właśnie wioskę.
Czy mi to wyjdzie? Zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki, też ja sam za siebie trzymam kciuki, nie ukrywam, ponieważ rzadko buduję takie budowy, właśnie takie właśnie jakieś właśnie takie zamki, takie kiedyś jak byłem młodszy, tak bardzo młodszy, to budowałem dużo takich zamków, ale obecnie no raczej z takim zamkiem bym siebie nie kojarzył. Dawno tego nie robiłem i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No mam nadzieję, że będzie to takie ładne, że to będzie po prostu, że to będzie takie faktycznie takie ładne. I też musimy się dostosować niestety do biomu sawannowego, który tutaj jest, no bo takie życie mamy. Zacząłem budować tutaj, jakby osiedlać się powiedzmy w tej, że tak powiem, sawannie, na tym biomie po prostu, w tej miejscówie. No i w tej miejscówie chcę rozwijać swoją bazę. Chcę po prostu swoją bazę rozwijać. Druga sprawa to też jest ogólnie sprawa streamowania, ponieważ dzisiaj osób było w paru momentach, normalnie osoby cały czas były, w sensie nie było tak, że byłem powiedzmy przez dłuższy moment sam. Na przykład raz było tak chyba, że byłem przez 5 minut sam i to był sobie początek live'a, gdzie jeszcze nikt nie wbił na live'a, ale tak to ogólnie na live'ach, na streamach siedzi zazwyczaj zawsze chociaż jedna osoba się znajdzie na streamie, tak powiem. Zawsze się chociaż jedna osoba na streamie znajdzie. Ile mam użyć siekierki? Już tak niewiele, przydałoby się ją naprawić za chwilkę. Ale to nie będzie problem, ponieważ mamy tych villagerów od patyków. Oni sprzedają, no jak wiadomo, <laughs> patyki, więc będziemy mogli sobie tutaj pohandlować z nimi. Przy okazji troszeczkę emeraldów zdobędziemy na przyszły rozwój itemów, jakieś enchanty, takie rzeczy, więc to nie będzie problem. A dokończając, przeniosłem się na, nie wiem na jak długo, nie wiem jak długo, czy w ogóle się przeniosłem na jakiś dłuższy okres czasu, czy tak po prostu na tymczasowo, bo YouTube, nie ukrywam, na YouTubie są, na przykład często są niemiłosierne lagi na YouTubie, jeśli chodzi o streamowanie. Na Kicku, znaczy na Kicku, na Twitchu dzisiaj była fantastyczne, zero lagów, nic, nic. Przełączałem się między kartami, po prostu wszystko robiłem, zobaczyć, czy nie będzie lagowało, nic nie lagowało. Było po prostu cudownie, no dzisiaj mówię, dzisiejszy stream to był taki tak właściwie stream trochę testowy z jednej strony, ale z drugiej strony było cudownie, no stream był fantastyczny, wszystko się udało, nawet donaty nawet wpadły niech czasami. Dużo osób też pisało, chyba dwie osoby napisały na czacie, że w końcu nie YouTube, tylko ten, w końcu nie ten YouTube, więc chyba dobrze, chyba ludziom się podobało to moje przejście. O Jezu, miałem naprawiać siekierkę, ale zapomniałem. Ajajaj, niedobrze. W każdym razie. Ludziom się chyba podobało ogólnie to, że przeszedłem na Twitcha, a ogólnie, że ogólnie zmieniłem platformę, nie to, że ogólnie to jest Twitch, dlatego się cieszą, tylko ogólnie cieszą się, że zmieniłem platformę, bo narzekali dużo na YouTube'a, dużo było narzekań na YouTube'a.
U mojej społeczności, więc pomyślałem, że dobra, czas coś zmienić i się przenieść. No i dzisiaj nagrałem taki krótki filmik na kanale, pewnie część z was go widziała, już część z was nie, bo wstawiłem go, ja mówię dzisiaj, bo nagrywam to bo tak właściwie można powiedzieć, że niedługo po streamie w sumie, bo jest godzina 21:15, 2115, i po prostu mówię, a dobra, nagram odcinek dzisiaj, teraz nagram odcinek, miałem go nagrać po streamie, ale mówię tak, że teraz ktoś może powiedzieć, że o czym to jest, bo jest zmęczony, ale uwierzcie mi, że jak gadacie bez przerwy, na przykład teraz jak na odcinku gadam, staram się cały czas non stop, non stop, non stop mówić, że patrzcie, śliny nie przełykam, że aż mnie momentami ciężko zrozumieć, to naprawdę zasycha wam w gardle momentami i tak się po prostu męczycie, że aż tego, że po prostu wam się bardziej głos męczy, bardziej wam się męczy głos, struny głosowe, gardło ogólnie, wszystko wam się męczy i jest to dla was ciężkie ogólnie. Jest to dla was ciężkie ogólnie, znaczy dla was, dla tych, co nagrywają, nie? Jest to po prostu potem ciężkie i próbujecie jakoś to ogarnąć, no ale jak to też musicie gadać, nawijać, nawijać, bo na przykład ktoś wam na przykład na czacie napisze, no słuchajcie, jak tam, co tam u was, nie? Na przykład po prostu, nie wiem, że co sądzisz o tym i o tym i o tym. No i wtedy ty musisz odpowiedzieć na to pytanie, no bo co, oplujesz widza? Napiszesz wtedy, że no słuchaj, słucham, uważam o tym, o tym i o tym, to i to. No i wtedy on ci może napisać, a co sądzisz o tym i o tym? No i wiecie, o co chodzi. I wtedy macie wtedy rozmowę, wiecie, już taką, no, że prowadzicie gadkę normalnie, nie? W sensie taką żywą, bo musicie, żeby to też było ciekawe, co wy mówicie, ogólnie w sensie nie to, że wy musicie wymyślać jakieś niestworzone sytuacje, tylko po prostu, żeby to było takie, wiecie, że nie mówicie, no, to robię tutaj, tamto, tamto. Ja staram się tego jeszcze nauczyć, bo sam jak oglądam, że montuję sobie odcinek czy coś tak, na przykład patrzę, czy czegoś nie usiąść, bo na przykład potem robię przywitanie i potem chwilę później jest przejście, to ja między tymi przejściami, nie wiem, tak mam z minutkę, tak żeby się, wiecie, napić jeszcze łyka wody, takie rzeczy, czy coś. Zobaczyć, czy nikt do mnie nie dzwonił, żeby ewentualnie oddzwonić szybko. I ja tego nie robię tak, że klikam pauzę na nagrywaniu, tylko po prostu tutaj się to nagrywa, ja to potem po prostu wycinam, nie? Na przykład jak mówię na przykład wam, że pod koniec odcinka na przykład wam mówiłem, chyba drugiego odcinka, na przykład właśnie jak tak sam się kapnąłem, że po co tak gadam w ogóle, jak to w ogóle nie ma żadnego odniesienia, na przykład patrzyłem, mówię tak, no mamy 30 minut nagrania, myślę, że to będzie git. Robię, wiecie, skracam ten odcinek, patrzę, go nie ucinam go, patrzę, 16 minut się z niego zrobiło praktycznie. Nie wiem, czy nawet, nie wiem, czy przypadkiem nie 16 nawet, więc wiecie, o co chodzi. To jest tak, że po prostu właśnie to wszystko, jakby wasz ten czas, to wszystko jakby wam się, wiecie, o co chodzi, to wam się skraca po prostu potem, jak ten ucinacie. Niby mógłbym pauzować sobie to wszystko i tego byłoby mi teoretycznie łatwiej, ale potem jak montuję, no to w teorii jest inaczej łatwiej niż w praktyce, tak powiem, tak się mogę wyrazić. W teorii łatwiej było mi, przepraszam, mam taką czkawkę delikatną. W teorii byłoby mi łatwiej to wszystko pauzować po prostu i tyle, ale w praktyce o wiele łatwiej jest, jak po prostu wszystko potem ucinacie pod koniec, bo potem po prostu sobie przeglądacie to, wiecie, w którym momencie mówiliście na przykład, no słuchajcie, widzimy się za chwilkę, ja wam tutaj trochę zrobię coś tam, coś tam, coś tam i za sekundę się widzimy. Więc to po prostu chodzi wszystko w tym o to, że po prostu najzwyczajniej w świecie łatwiej jest po prostu zrobić w ten sposób na przykład, nie? Dzisiaj próbowałem też się bawić na streamie trochę shotami, żeby coś tam na shortsy dodać na przykład, albo zrobić jakiś TikTok, taki wiecie, nie? Ale no troszeczkę mi to nie wyszło, no nie będę ukrywał, że no nie pykło mi tak jak chciałem, no. Nie pykło tak jak chciałem. Za to w opisie filmu na pewno, jeśli chodzi o streamowanie i takie rzeczy, zostawię wam link tam, gdzie streamuję. Ogólnie nie wiem, czy teraz widnieje normalnie Twitch, czy widnieje Kick, już nie pamiętam, co ja tam dałem do tego opisu, bo na początku był zawsze Twitch, że tam tutaj streamuję, bo tam miałem streamować, ale potem się chyba zmieniło i dałem Kicka. I teraz nie wiem w końcu, czy dalej tam widnieje Twitch, czy widnieje tam teraz Kick, czy co tam widnieje teraz, więc sobie będę musiał to wszystko przeanalizować, więc naprawdę, naprawdę, naprawdę sam jeszcze nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało. Następne dni, tygodnie będą intensywne, bo chcę trochę nadruszyć jedną sytuację. Wiadomo, odcinki dalej będą poniedziałek, wtorek, środa, ale będę starał się, nie wiem, nie obiecuję, że będę, ale będę się starał na pewno, to mogę obiecać, że się będę starał, robić odcinki, ogólnie te, nie odcinki, tylko streamy robić częściej, bo mam plan streamować teraz, bo najprawdopodobniej na początku marca wracam z powrotem na swoją wiochę i znowu nie będzie przez długi czas pewnie streamów odcinków i będę starał się robić w miarę, bo będę przyjeżdżał na weekendy i teoretycznie streamy i odcinki w tym czasie będą się odbywały, ale to nie będzie taką jakby, wiecie, z taką, że tak powiem, taką czujką, bo jak robię te odcinki, te streamy teraz, no to ja to robię tak właściwie jeden po drugim. Ja wiem, co robiłem wczoraj, bo wiem, co będę robił dzisiaj. Czegoś tak to się mówiło, tak mądrze. Więc to wszystko będę musiał ogarnąć ja i to jakoś starać się to wszystko po prostu nadgonić. W weekendy będę nagrywał odcinki i streamował, a w tego.
Ale tylko na przykład będę streamował, a na przykład tylko w jeden dzień, nie? Bo nie będę streamował cały czas non-stop, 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 bo powiedzmy jednego dnia powiedzmy będę streamował, a następny potem będę nagrywał odcinki, żeby nie nagrywać wszystkich odcinków jeden po drugim, bo to też byłoby takie męczące też dla mnie ogólnie, że też to było takie nienaturalne, że tak powiem. Że chociaż ten jeden dzień przerwy, bo tak samo miałem z tym survivalem pierwszym sezonem, nie? Że takie to było, że nagrywam to codziennie, codziennie, codziennie i tak bez przerwy, bez przerwy, potem zrobiłem krótką przerwę i tak znowu w kółko, w kółko, w kółko. To faktycznie męczyło mnie. Faktycznie przez chwilę nie miałem siły tego robić, mimo że robiłem to standardowo krótko. Tak powiedzmy, że wiecie, że jak robisz coś krótko, ale robisz to cały czas non stop, non stop, to też się wypalasz, też ci to przestaje sprawiać przyjemność. I ja głównie zacząłem nagrywać odcinki i streamować, bo kiedyś to bardzo chciałem robić. I kiedyś mi to, uważam, że jak na przykład sobie sam gadałem sam do siebie, że niby coś tam nagrywam czy coś, to sprawiało mi to taką przyjemność, tak czułem się tak radośnie. I po prostu postanowiłem, że ostatnio w czerwcu, na początku czerwca ubiegłego roku postanowiłem, że kurde, zacznę to robić faktycznie do kamery. I zacząłem to robić na początku bez kamerki właśnie, jak tu ten, tylko bez głosu to zacząłem to robić, potem zaczęło się z głosem i potem finalnie poszły chyba z 4 streamy bez kamerki i pamiętny pierwszy stream z kamerką, więc naprawdę, naprawdę fajnie, fajny to był początek taki i przestałem wtedy też tego Minecrafta katować faktycznie, zacząłem inne gierki grać i troszeczkę faktycznie odetchnąłem, jakby ożyłem z powrotem, jakby złapałem, no, tak trochę złapałem tego jodu przysłowiowego. I ogólnie mamy tutaj villagera, Wandering Trader. Co my tu mamy ciekawego? Drip Leaves? Nie wezmę tego, nie będę tego brał. Za to kupię sobie trochę gunpowderu. 8 bo 8, ale kupię. I kupię sobie trochę drzew mangrowca. Mangrove. Mangrove sapling. Mangrove sapling. Mangrove log, tak właściwie. I będziemy tego mieli troszeczkę na później. Tu nie mam żadnego niestety prochu, ale będę musiał to powoli zacząć zbierać, bo smok już tuż, tuż, tuż. Już tuż, tuż, tuż. Pokonanie smoka będzie. A kto wie, kto wie, kto wie, czy przypadkiem smoka nie pokonam na odcinku, bo po pierwszym sezonie pokonałem smoka na streamie i jakoś się to, powiem wam, że chyba nie przyjęło za dobrze. Jakoś chyba, ogólnie chyba, tak lepiej chyba jakbym zrobił właśnie to, pokonał tego smoka na odcinku. I tak też myślę, że pierwsza wyprawa do Netheru w poniedziałek, która będzie, powiem tak, myślałem, że ten dzisiejszy odcinek będzie wyprawa do Netheru, ale nie byłem gotowy na to, że nie będę jechał. Nie byłem na to gotowy, że nie będę jechał i byłem gotowy bardziej na Na to, że jadę, a nie, że zostaję, wiecie, w mieście, tylko że jadę. I powiem wam, że to, że zostaję, to jest naprawdę spoko, bardzo się cieszę z tego powodu, naprawdę nawet nie wiecie jak. Nie tylko z tego powodu, że będę streamował, ale dlatego też, że zostaję też z moją główną częścią, że tak powiem, rodziny. Aczkolwiek miałem dzisiaj być wyprawa do Netheru. Niestety nie byłem przygotowany na to, że wiecie, że nie będę jechał, jak to mówię. No i po prostu myślałem, że wyprawę do Netheru zrobię dopiero w poniedziałek. Aczkolwiek powiem wam, że teraz mam zagwozdkę taką, nie zrobić wyprawy do Netheru na streamie. Bo to nie jest niby taki kamień milowy jakiś wielki, że łoho, ho, ola Boga, ola Boga. Bo tak, stream na pewno będzie jutro. Postaram się go zrobić wcześniej i zobaczymy, jak to wszystko pyknie. Tak, wieczorem jestem umówiony, więc stream do późna nie będzie. Tak do 16 streama zrobię. O 13 będę w domu, mniej więcej po szkole. Więc tak o 14 myślę, że wystartujemy do 16, tak 3 godzinki i też może, podkreślam może, dla tych, co są powiedzmy tam w jakimś tam, w takim stopniu tam się jarają moimi streamami, to kminiłem ostatnio, czy nie zrobić przypadkiem może IRL-a. IRL-a z moimi znajomymi, z którymi wychodzę często na Twitchu, tak zwanego troszeczkę potocznie drunk streama i nie wyjść przypadkiem na miasto z butelką i nie poszpącić coś tam nie podziałać czegoś, nie? Wiecie, o co chodzi. I zobaczymy, jak to wszystko pyknie jeszcze. Wszystko jest przede mną, wszystko jest przed nami tak właściwie i nie ma co tutaj mówić, nie? A teraz ogarniemy jeszcze tą farmę żelaza. Ja mam tyle pomysłów w głowie, że po prostu już te pomysły mi się z rzeczywistością mieszają. Ogarniemy tutaj farmę trzciny. Skrót klawiszowy, żeby takie hitboxy mieć, to jest F3 plus B. I wtedy się hitboxy chowają albo się pokazują. Też jakby ktoś chciał wiedzieć, tak żeby pokazać, bo może mnie oglądają osoby, które na przykład nie wiedzą, jak się gra w Minecrafta i chcą mnie oglądać, żeby się poduczyć, to na przykład takie właśnie hitboxy pokazuje ten hitbox, takie na przykład, że o, pokazuje sam siebie, widzę, jak na przykład na początku odcinka, to jest skrót F5. Więc tak, teraz potrzebujemy troszeczkę, oho, tutaj się troszeczkę zawieruszyło tego, dobra, to jest wszystko przeniesiemy na górę i tak.
W ogóle zobaczmy, ile już jest odcinka. Tak notabene, 25 minut, a nie zrobiliśmy ani jednego cięcia. Jeśli weźmiemy pod uwagę cięcie z początku odcinka, no to tego czasu może być, nie wiem. No, w sumie nie muszę robić sobie drugiego wiaderka, bo mam, dobra. Świetnie. Jeżeli weźmiemy cięcie z początku odcinka, bo na pewno taki się pojawi, jeszcze ja to mówię, zanim jeszcze ten odcinek w ogóle, wiecie, że tak powiem, nagrałem. Tu już wiem, że będzie cięcie na początku odcinka, bo zawsze tam robię cięcie. To właśnie chcę powiedzieć, że takowe się pojawi i myślę, że ono dużo czasu nie zajmie, bo w sumie krótko się przygotowałem. Jedyne co robiłem, to smarkałem kinola, <laughs> bo mnie katar łapie dalej. Ale powiem wam, że już jest lepiej ogólnie, że jeżeli tam słuchacie w miarę tego, jak się tam czuję, czy wszystko u mnie ok, czy nie ok, to powiem wam, że faktycznie jeśli chodzi o moje zdrowie ostatnio, to się polepszyło i to bardzo. I to bardzo się polepszyło, bo już nie jest tak źle. Dzisiaj się tylko na praktykach poczułem, miałem taki moment zawahania, że tak powiem, się troszkę gorzej poczułem, ale ogólnie no to czuję się ogółem lepiej. Lepiej się czuję i to dużo. I się cieszę nareszcie, że już koniec tej choroby, bo ja naprawdę chorobę przechodzę, ja przechodzę chorobę rzadko, ja taką chorobę jak teraz miałem, przechodzę raz na rok, ale jak już mnie taka choroba złapie, to już jest po prostu kaplica, koniec, nie? Jest do końca mnie łapie. Czy ja to mam? Mam. No chciałem mówić, że nie mam, gdzie mam. Nie wiem, po co wziąłem aż tyle tego. W ogóle też golemy tu się chybocą. Chyba sobie tutaj niedługo zrobimy taką mini faremkę, że po prostu postawimy jakiegoś zombiaczka w jakimś, nie wiem, wagoniku, czy to łódce, nad jakąś dziurą i sobie będą wchodzić golemiki szły, a na dole będzie spadek, a w spadku będzie lawa i hopery i będziemy mieli z tego dużo żelaza. Dużo żelaza. Więc fajnie. Bo to jest papier. Ja ten papier, znaczy ja bym tą trzcinę przerobił na papier właśnie. Dobra, ciach, ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. Dobra, świetnie. Ciach. Ok, diamenciki tutaj, wiaderka wody tutaj, znaczy z wodą, bez wody w sumie. I też myślę, że jutro na streamie zajmiemy się, w sensie dzisiaj na streamie, jeśli taki się odbędzie, bo też mówię, ja też jestem, jutro też ta Hiszpanka jutro. No dla was, jak wy to oglądacie, to jest piątek, więc dla was jutro to sobota, więc w sumie dobrze mówię. Jutro ta Hiszpanka przyjeżdża, więc nie wiem, czy ten stream się odbędzie dzisiaj na pewno, czy się odbędzie powiedzmy jutro, czy w niedzielę się w ogóle odbędzie w ten weekend. Mam nadzieję, że uda mi się go zrobić, że nie będzie zapierniczu. Obstawiam, że ja akurat zapierniczego ja nie będę miał, Bo w sumie ja dużo przygotować nie będę, bo u mnie nie będzie siedziała w pokoju. Aczkolwiek wypadałoby, żebym też coś tam w pokoju albo pomógł ogólnie coś tam ogarnąć, bo u mnie też w pokoju za czysto ogólnie nie jest. Więc będę się tam starał cokolwiek ogarnąć, pomóc cokolwiek, żeby tam trochę tam wspomóc coś tam, w jakichś pracach, jakieś odkurzyć, coś takiego, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. I co? I co? Myślę, że się możemy pożegnać w sumie. Tutaj sobie stanę. O, tak sobie stanę na tle tego tutaj pięknego, pięknego, o, pięknego terenu. O, w ten sposób może, o, świetnie, F1, F, o nie, F2, o kurde, dwa screeny zrobiłem, dobra. I co? Ja byłem Drabson. Dziękuję wam bardzo za obecność w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się co jak co, ale taki pogadankowy, ale podobał. I co? Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję tam na dole z dzwoneczkiem, komentarz jakiś miły, na przykład napiszcie, nie wiem, słowo Hiszpanka, jeśli oglądaliście do końca ten odcinek. I co? Słyszymy się na live'ach, na odcinkach. Najbliższy odcinek jest w poniedziałek. I co? I co? Mi było bardzo miło za to, że oglądaliście. Jeśli w ogóle oglądaliście, mam nadzieję, że oglądaliście. <laughs> I co? I co? Ja byłem Drabson i cześć.